Dzień pierwszy dla pięknych oczu. Rozpoczynamy od pobudzenia węzłów chłonnych. Chcemy pobudzić obieg limfy, żeby przeciwdziałać i redukować zastoje limfatyczne. Masaż powinien być delikatny i wykonany na sucho. Zajmiemy się teraz mięśniem mostkowo-obojczykowo-sutkowym. Masuj wzdłuż mięśnia, wykonując okrężne ruchy. Chwyć mięsień między palec kciuk i wskazujący i delikatnie go ugniataj. Na każdą stronę poświęć około minuty. Czas na masaż głowy. Zaczynamy od potylicy, masując okrężnymi ruchami. Przechodzimy na boki głowy, czyli na mięśnie skroniowe. Również masujemy okrężnymi ruchami. Masuj czubek głowy, czyli czepiec ścięgnisty. Twoja skóra powinna być ruchoma. Cały masaż głowy powinien zająć Ci około 3 minut. Czas na masaż olejowy. Rozgrzej go dobrze w dłoniach, a każdy gest powtórz 10 razy.